W czwartek na konferencji prasowej w Newark po raz pierwszy stanęli oko w oko Tomasz Adamek i Eddie Chambers. Bokserzy skrzyżują rękawice 16 czerwca. Góral docenia klasę rywala, ale myśli o porażce do siebie nie dopuszcza.
Fajny, sympatyczny chłopak. Nie zmienia faktu, June 16 to jest mój dzień i wchodzę do ringu, by zwyciężyć kolejną walkę i mam nadzieję, że zdrowia dopiszę. Pan Bóg da siły, by 16 walczyć jak w ostatniej walce, być szybkim, a to są moje atuty, determinacja i wygrać walkę.
Coraz głośniej mówi się o tym, że 2 czerwca na nocy wagi ciężkiej w Bydgoszczy Artur Szpilka może zmierzyć się z czterokrotnym kandydatem do tytułu mistrza świata Jamilem McClainem. Dwumetrowy Amerykanin już zapowiedział, że da Szpili poważną lekcję boksu. Na reakcję Polaka nie trzeba było długo czekać.
Poważnie to ja mu dam lekcję, jak wyjdzie do ringu, no i tyle można powiedzieć na ten temat. Dam mu wyrównawcze ze szkoły. Tyle. Wydaje mi się. Jeżeli już wyjdzie do ringu, to będziemy wtedy rozmawiać na temat jakiejkolwiek walki. Czekam na razie, do tygodnia ma się wyjaśnić, czy będzie ze mną boksował.
Notowany wysoko w rankingach wagi junior średniej Damian Jonak pokonał na punkty na gali w Zabrzu Andersona Claytona. Jonak nie dał przeciwnikowi z Brazylii żadnych szans w drodze po wygraną, posyłając go na deski w siódmej rundzie.
Walka nie była jakaś bardzo męcząca albo eksploatująca, ponieważ no, nie odczułem żadnych zbytnio ciosów, ale no, tak jak powiedziałem, troszeczkę zabrakło tej zimnej głowy, aby spokojnie, taktycznie zaboksować pod to, jak tutaj sugerował mi narożnik.
W Zabrzu udanie na ring po kontuzji operacji barku powrócił boksujący w wadze półciężkiej Dawid Kostecki. Cygan bez problemu wypunktował Sandro Siproszwiliego.
Dzisiaj moja forma była naprawdę bardzo duża i tak już będzie z walki na walkę, wiesz, nie to, że szóstka, ósemka, dziesiątka, po prostu zapierdzielam jak o tytuł w każdej walce, ale wiesz, styl robi walkę. Ten zawodnik na tyle mi pozwolił, ja nie musiałem po prostu więcej dać siebie. Chciałem sobie poboksować te 6 rund.
2 czerwca na gali Wojak Boxing Night w Bydgoszczy swoją pierwszą walkę po rocznej przerwie spowodowanej kontuzjami stoczy Tomasz Hutkowski. Dla Tomiego będzie to zarazem debiut w wadze ciężkiej.
Najprawdopodobniej będzie to walka 4 bądź 6-rundowa, wiadomo. No, zobaczymy jeszcze, jak będę znosił obciążenia treningowe. No, na razie pierwszy tydzień, <laughs> nie ukrywam, że był ciężki, ale optymistycznie akurat patrzę w przyszłość i mam nadzieję, że będzie lepiej.